I pój.
Siema smakosze! Witam głodnych kulinarnych rozkminek. Dziś na pytanie kuchnia nowoczesna czy konserwatywna odpowiedzą Sushi Sara i Rybka w puszce Renia.
Siema! Hej!
Śledźcie mój kanał!
Zdobywaj naklejki, podbieraj biedroniaki i książki. Baw się i stwórz z nami swój świat Biedronki.
Na Vinted wszystko znów staje się nowe, nawet elektronika. Nasza nowa kategoria to kolejny sposób na dodatkową gotówkę, a dzięki opcjonalnej weryfikacji elektroniki inni mogą zdecydować się na zakup ze spokojną głową, więc śmiało, zrób porządek w szufladach, przejdź na nowszy model, zarób coś ekstra i złap trochę słońca. Sprzedaj swoją elektronikę znów i zawsze bez żadnych opłat. Już niepotrzebne, więc sprzedaj.
To Akademia Jednorożców. Sofia i świecąca gwiazda. Bawiąc się z nimi można rozwijać moc tęczowej magii jednorożców. Rozbłyśnij, gwiazdo! Nowa tęczowa gwiazda od Spin Master. Akademia Jednorożców.
Konto w mBanku nie zrobi porządku w pokoju dziecka, ale będzie początkiem jego finansowej samodzielności. Otwórz konto dla dziecka w mBanku z wygodną aplikacją i kartą. mBank. Technologia do usług.
Jeśli każdy, no prawie każdy ma swoje miejsce, to musi być miłość. W banku B N P Paribas też kochamy zwierzaki. Z kartą Pupil zyskujesz zniżkę w MaxiZoo i dodatkowo do czterystu złotych w promocjach. B N P Paribas. Bank dobrych decyzji.
Przy odrobinie wyobraźni każdy dzień może być wspaniałą przygodą. Blue i jej rodzinka bawią się, żartują i poznają świat.
Dobry strzał!
Blue. Codziennie o siedemnastej w CBeebies.
Jedziemy w podróż pod niebem, bawi.